Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
W Radiu Elka czas już na spotkanie z Jarkiem Adamkiem i na Państwa telefony. Jarek czeka na Państwa przy mikrofonie. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry.
No i przypominamy też, że do dyspozycji jest nasz studyjny numer telefonu. Korzystajcie z niego Państwo już teraz.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. I co tam u Państwa dzisiaj? dwudziestego piątego września. Dzień czego?
Budowlańców na przykład.
Budowlańców.
Dzień Marzycieli.
Możemy też mówić o rozmarzonych budowlańcach.
<laughs> Możemy.
Albo o budowaniu marzeń.
O, budowanie marzeń to jest fajna historia.
O, a niektórzy marzą o tym, żeby się wybudować.
No i dzisiaj jest jeszcze też Światowy Dzień Farmaceuta. Ja myślę, że farmaceuta tobie jeszcze pewnie potrzebny, nie? Pokiwał Jarek głową.
Przydałby się. Ale mamy takiego farmaceutę, który nas słucha i czasami dzwoni do programu. Jakieś, pojawiają się jakieś problemy właśnie związane z lekami, to mamy takiego pana, który właśnie z branży do nas dzwoni. To jeżeli nas słucha, to ja go serdecznie pozdrawiam z okazji święta.
Mało tego, Jarek potrzebowałby jakieś takie cudowne eliksiry na poprawienie zdrowia.
No wiecie, no na to nie ma eliksirów, no. Trzeba po prostu przejść, no.
<laughs> No może są, może.
Przeziębienie to jest coś, co się zdarza i, i co tam. Można żyć te wszystkie, te, jak się nazywa,
Wletki.
witaminy czy inne rzeczy. Ale dzwońcie, sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, co tu się działo ciekawego, jak mnie nie było? Ktoś miał jakieś fajne sprawy? Coś tam się zdarzało?
A, powiem ci, ja wczoraj miałam poranek.
I
Marcin Hausek prowadził audycję. Interesujące tematy bardzo różne były.
temat przewodni? Różne.
Nawet nie chcę cytować. Generalnie audycję zdominowała włożona ręka do skrzynki na listy. <laughs> Ale to musi ci Marcin zreferować.
Jak przyjdzie, to będę głosił.
Taka abstrakcyjna, matrixowa historia była. Byliśmy wszyscy bardzo mocno zszokowani.
Ktoś się był zaklinował?
To, co, coś tak, tak, tak.
Coś w tym stylu. No nie pchamy łapy tam, nie pchamy.
Nie, nie, ale rzecz jeszcze dotyczyła innego tematu. Marcin Hausek się tym zajmuje.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dobra, jest, odbieramy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam zapytać, czy coś wiadomo na temat skupu kasztanów na większą skalę?
Czy ktoś jeszcze kup...
Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś ze słuchaczy by wiedział coś na ten temat, to będę wdzięczna.
O! Czy ktoś prowadzi skup kasztanów?
Tak, tak, tak.
Kiedyś za młodu pamiętam, że były takie skupy, ale dzisiaj...
No jeszcze w zeszłym roku też.
Aha.
Mhm.
Znaczy to ja za młodu jak, jak zbierałem.
Także gdyby ktoś posiadał taką informację, będę wdzięczna.
Dobrze.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy serdecznie. Czy ktoś jeszcze?
Zapytałam wujka Google'a tak na szybko.
I odpowiedział ci, że?
Na przykład odpisał, że, i to jest informacja sprzed dwóch dni, że cena kilograma kasztanów waha się od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu groszy za kilogram. Ale gdzie to można <laughs> sprzedać, tego nie wiem.
Mhm.
Czy gdzieś w naszym regionie.
A jeszcze Chińczycy nie wymyślili kasztanów, które są tanie? Dobrze, jeżeli ktoś z Państwa wie, czy gdzieś jest prowadzony skup kasztanów, to dajcie nam znać. Ja nawet już teraz nie widzę, żeby się masowo jakoś dzieciaki zabierały za zbieranie kasztanów. Kasztany raczej leżą niż są zbierane.
Jest telefon.
Dzień dobry. Halo? Halo, nie ma. No dobrze, czekamy. Może ktoś z Państwa tutaj w tej sprawie, może ktoś z Państwa w innej sprawie. Zadzwońcie, co tam jeszcze wam po głowie chodzi. Pochwalcie się czymś może dzisiaj. Koniec miesiąca jest, wiecie. Mógł być fajny miesiąc dla was. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, czy dodzwoniłam się do Jarka Adamka?
Tak, słuchamy panią.
Ja chciałam zapytać, czy jest możliwość, że sołtysem wsi zostaje osoba niezamieszkująca w danej wsi, ani nawet w danej gminie.
Sołtys. Czy musi być z tej wsi?
I gminy, gminy.
Czy musi być z tej gminy? No, sołtysa się się wybierają, nie?
Tak, wybierają ludzie, mieszkańcy, no.
Mieszkańcy. To, to ktoś go wybrał chyba, jak został. Chyba że pani chce gdzieś zostać sołtysem i chce pani wiedzieć, czy pani może być. W...
Nie, nie, ja wiem, że w miejscowości Czechnów został, e, została sołtysem mieszkanka zupełnie innej gminy i nie jest mieszkanką e, tej wsi, więc no trochę parodia, tak?
Ja wiem, czy... Muszę sprawdzić muszę, czy, czy, czy jest takie y, prawo, które mówi, że sołtys musi być z danej gminy czy z danej miejscowości. Ja tego nie wiem, może państwo wiecie, to zadzwońcie i odpowiecie pani słuchaczce. Y, chociaż ja mówię, no święte prawo demokracji. Ludzie wybierają kogo chcą. Widocznie panią, wi, widocznie panią chcieli.
No tak, przeszukując internet, to wiemy, że z gminy na pewno musi być z tej samej gminy sołtys wsi.
Mhm.
A czy chcieli, no to jest cząstka ludzi, tak?
No ci, którzy zagłosowali.
Ci, którzy zagłosowali, no a są ci, którzy nie głosowali lub nie mogli być na głosowaniu, tak?
Dobrze, ja muszę sprawdzić, jak to wygląda. Jaka to jest miejscowość?
Czechnów, gmina Bojanowo.
Gdzie to jest? Aha, Czechnów, gmina Bojanowo. Dobrze, spróbujemy się, spróbujemy to sprawdzić, bo na gorąco to ja na pani na to pytanie nie odpowiem, ale już wiemy, o jaką miejscowość chodzi. Dziękuję bardzo. Sprawdzimy. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, a swoją drogą, no proszę państwa, tak to jest na tych zebraniach wiejskich, że trzeba na nie chodzić, a nie, że widzicie, jest zebranie wiejskie, zawsze przyjdzie dziesięć procent, ale to dziesięć procent wybiera. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Czekamy na kolejne państwa telefony. Czekamy na kolejne tematy, które macie ciekawe do nam do prze- przedstawienia.
Jest telefon.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, pan Dominik.
Panie Jarku, proszę odblokować mój numer i proszę sobie zrobić kropka.
Okej. Dziękuję bardzo. No szukam właśnie cały czas, kto ma bierne prawo wyborcze w sprawie wyborów sołtysa. Hmm, nie wiem. Będzie dłuższe szukanie. Mamy telefon. Dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę kwiaty i motyle dla wszystkich murorzy, szpachlorzy, cieśli, stolorzy, dla wszystkich budowlańców, brukarzy, a w szczególności dla Stanisława Murarza.
Stanisław, a...
Dziękuję. Kwiaty i motyle, raz.
Tak. Pan mówi, pan ma, proszę uprzejmie. Nie wiem, czy wszystkie specjalizacje pan wymienił. Kurczę, no nie wiem.
No można byłoby tam jeszcze parę dorzucić. Też pewnie.
Posadzkarzy było? Było? Nie wiem, czy było.
Mhm. Tapeciarze na przykład.
Tapeciarz. To jest taka wąska specjalizacja, tapeciarz.
No tak.
I tylko jeden pionowo, drugi poziomo.
Tapety kładzie.
<laughs> Mamy telefon. Dzień dobry. Nie mamy. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Mamy telefon. Halo?
Dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
No, panie Jarku, E, Ja byłem kiedyś sołtysem i wiem, że e, mogę odpowiedzieć tej pani, bo statut sołectwa wyraźnie mówi, kto może zostać e, sołtysem i to jest na, na stronie gminy, statuty są opublikowane, także można sobie sprawdzić dokładnie.
Mhm. Aha.
A poza tym na zebraniu wiejskim w wyborach sołtysa powinien być delegat z gminy. I on powinien regulować to, czy dana osoba jest powiązana lub czy ona mieszka w tej miejscowości lub pomieszkuje.
Mhm. Mhm.
Bo dzisiaj już nie ma tego obowiązku
Meldunkowego, nie?
meldowania się.
No, no.
No i, i w tej sprawie, bo ja to miałem to samo, bo mamy miejscowość też letniskową i też jeżeli ktoś e, udowodni to, że pomieszkuje, mieszka, to może kandydować. Także statut sołectwa to wyraźnie mówi, a, a tutaj pan, <laughs> pan też poruszył tą sprawę, że zebrania wiejskie są tak omijane przez mieszkańców, dopiero jak się coś dzieje we wsi niedobrego, czy tam coś, co bulwersuje, to wtedy ludzie dopiero zaczynają przychodzić i, i wtedy się robi raban.
Aha.
Także ja bym prosił mieszkańców, żeby właśnie nie opuszczali tych, tych zebrań, bo wtedy dzieje się wszystko obok nich. Także tylko tyle.
Dziękuję bardzo. Czyli dane sołectwo w swoim statucie ma to zapisane, tylko czy jest taki odgórny przepis, że musi być mieszkańcem?
E, wie pan co, bo teraz my mieliśmy, statuty były nieruszane od któregoś tam roku sołectwa i były teraz u nas akurat w gminie były nowe statuty, które też właśnie może nie szczegółowo, ale, ale to wtedy już opisuje też gmina, że, że czy mo- tak, bo, bo
Mhm. Mhm. Czyli trzeba by po prostu sprawdzić w urzędzie gminy, jak to wygląda w przypadku danej, danego sołectwa.
jak stare statuty, to one bardzo szeroko tam mówiły o tych sprawach, ale to mówiły te, definitywnie o tym, że musi być zameldowana ta osoba.
Mhm. Tak, tak. A dzisiaj rzeczywiście meldunków już niekoniecznie.
A teraz, no więc właśnie, no i, i z tym, z tym jest właśnie problem, nie?
A
Także niech ta pani sobie zajrzy na, na, na tą stronę gminy, gdzie statuty są opublikowane, bo, bo są na, na tych e, opublikowane statuty sołectwa, także można sobie wejść w wgląd to wszystko i także
mhm. Na stronę gminy, w tym przypadku Bojanowo. Bardzo serdecznie panu dziękuję.
no. Pozdrawiam i zdrowia życzę, panie Jarku.
Pozdrawiam. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego i oczywiście to, co pan był łaskaw powiedzieć, zebrania wiejskie to jest, to jest w ogóle bardzo ciekawa rzecz. Ja bardzo lubię na zebrania wiejskie jeździć, bo tam są wtedy najczęściej bardzo interesujące historie. Jak yy, Pamiętam, zebrania na przykład w Wilkowicach były zawsze pasjonujące. Mamy telefon?
Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Pytanie takie, czy pan się może orientuje, jak to wygląda w Lesznie, jeżeli chodzi o parkowanie w strefie płatnego parkowania dla motocykli? Dlaczego? Dlatego pytam, że na stronach internetowych, na przykład strefy płatnego parkowania we Wrocławiu i w Poznaniu wyraźnie można przeczytać, że motocykle nie płacą. Natomiast w Lesznie nie ma żadnej informacji.
Mhm.
Czy pan może coś wie na ten temat?
Chyba też nie, ale m- m- sprawdzę sobie to. Może ktoś też z Państwa ma na gorąco, może jacyś motocykliści leszczyńscy y, zadzwonią i powiedzą, bo mi się coś zdaje, ale naprawdę mi się tylko zdaje, że, że chyba też nie płacą.
To jak mogę prosić, to prosiłbym o odpowiedź.
Dobrze, sprawdzimy sobie, jak to wygląda.
Dziękuję.
Yy, może ktoś z Państwa tutaj pomoże na szybko. Czasami widzimy te motocykle, które stoją na miejscach parkingowych. Bywa to lekko denerwujące, bo jadę sobie i widzę, że jest miejsce i chcę sobie wjechać na to miejsce, a tam stoi motocykl. I zawsze się zastanawiam, gdzie ma tę karteczkę. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja w związku z tymi motocyklami, więc syn też miał ten problem, właśnie jak jechał, chciał zaparkować, bo nie było miejsca i dzwoniłam tam do tych, gdzie się zajmują tym parkowaniem i nie muszą biletów wykupować.
Mhm. Czyli motocykliści są zwolnieni z opłaty, tak?
Są zwolnieni z opłaty, tak, i mogą nawet stanąć gdzieś tam na poboczu, na chodniku, tak, żeby nie kolidować pieszym.
Dziękuję pani bardzo.
Proszę.
Czyli mamy odpowiedź na szybko i to jest to, za co uwielbiam naszych słuchaczy, że jak wiedzą, to zadzwonią i się podzielą tą wiedzą. No, czyli tej karteczki nie musi być na motocyklu. Super. Dobrze. Ko- koleżanka jest motocyklistką? Tak, no więc wiedziałem.
Koleżanka Aneta za mikrofonem siedzi.
A koledzy, a koledzy dwuśladowcy może trochę mówią niesprawiedliwe.
Tak tam.
He? Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja w sprawie tego sołtysa z Czechnowa. Z tego co wiem, to ta pani pomieszkuje jednak w Czechnowie.
Mhm. Po, pomieszkuję.
Także pan przed chwilą tam tłumaczył, że właśnie status mówi, że jak pomieszkuje, to może zostać. Ona pomieszkuje, także i to jest normalna kobieta, która naprawdę może pełnić tą funkcję.
Okej, dziękuję bardzo.
No, dziękuję. No, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia. Mhm. No, wy, trzeba to wyjaśnić jeszcze na zasadzie, sprawdzić w statucie, ale jeżeli wszystko jest zgodnie z prawem, no to ja mówię, no przede wszystkim Vox Populi, Vox Dei, demokracja. Ludzie wybrali, a nie wszystkim się te wybory podobają i to mamy w skali makro i w skali mikro, że tamten ktoś nie jest moim premierem albo moim prezydentem. Dzień dobry.
Dzień dobry, jeszcze raz w sprawie sołtysa Czechnowa.
Mhm.
Jeżeli pan tu się wypowiada, że kobieta pomieszkuje, kobieta nie pomieszkuje, nie ma żadnych praw do pomieszkiwania. Sprawy dotyczące domu tyczą, toczą się w sądzie od ponad roku. Ona nie ma praw, a dom należy w, w zasadzie jest teraz własnością sądu. I ona bezprawnie go użytkuje i czasami po prostu przyjeżdża robić sobie swoje jakieś żałosne imprezy. Także nawet nie ma prawa do pomieszkiwania w tym domu.
Dziękuję bardzo. No, mówiłem. Społeczności wiejskie są urocze. Teraz pytanie, co rozumiemy przez pomieszkuje, tak? Okej. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Jeżeli w ciągu dziesięciu sekund ktoś zadzwoni, zadzwonił. Dzień dobry.
Witam panie Jarku. Ja mam taką zapytanie albo prośbę do kierowców samochodów. Jadąc ostatnio z Zakrzewa w stronę Prus rowerem po prawej stronie, tam nie zauważyłem znaku, że jest ścieżka rowerowa, bo to nie ma oznakowania żadnego. Kierowca perfidnie zajechał mi drogę, ja prawie wylądowałem w rowie, więc proszę, przez przestrzegam kierowców, żeby się tak nie zachowywali, bo to stwarza zagrożenie nie tylko dla mnie, ale też dla nich.
No tak.
Ale bez, bezpośrednio to jest zagrożenie dla mnie.
To prawda i oczywiście mam nadzieję, że to nie było po prostu działanie przestępcze, tak?
To akurat było działanie perfidne, bo zajechał drogę, gwałtownie zahamował, ja prawie wylądowałem w rowie.
Mm. O, to, fa- to nie fajne. To rzeczywiście, no cóż, nie pozdrawiamy tego pana kierowcy. Teraz krótka przerwa, zaraz wracamy.
Przerwa reklamowa za nami. Wracamy do audycji Temat dla reportera. Jarek Adamek, jeszcze dwanaście minut czeka na Państwa telefony i jest kolejne połączenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, moje uszanowanie. Ja tak ad vocem tego pana rozżalonego rowerzysty, który to jechał rowerem, mu drogę zajechano. No, no nieładnie ten, ten samochodem zrobił, że mu zajechał drogę. Ale druga taka rzecz jest, kiedyś jechałem tym mostem tutaj od góry, jak się jedzie na, przez Odrę, tam w stronę Lubina, nowy most. I tam jest na tym moście ścieżka rowerowa, e, czyli nakaz jazdy rowerem z tą ścieżką.
Mhm.
Jedzie gość, ale nie jedzie ścieżką, tylko już tutaj na moście. Dojechałem do niego, zwolniłem i mówię, proszę pana, tam jest ścieżka rowerowa o tutaj obok, za tą barierką, żeby pana ktoś nie rozjechał.
Mhm.
A paszą wąty łajzo do mnie. Zrugał mnie, skrzyczał. No i co? Uszy po sobie i pojechałem. I to tak, tak to wygląda. Między rowerzystami a samochodziarzami. Samochodziarze są rowerzystami też, rowerzyści samochodziarzami. No ale ślepy nie jeździ. No znaki po coś stoją i to dość duże. Także tak to wygląda.
No, dziękuję, dziękuję panu bardzo.
Pozdrawiam serdecznie redakcję. Do widzenia.
No, do widzenia. No, co ja mam państwu powiedzieć na to? No, No, to zachowujmy się na, jak, jak to ładnie powiedzieć, jak ludzie, o. I będzie dobrze.
Zachowujmy się tak, jakbyśmy chcieli być traktowani przez innych.
No nie wiem, to odwieczna wojna właśnie tych za kółkiem, a tych na kółkach i się, no co, kolejna odsłona po prostu.
I kolejny telefon.
Dzień dobry. Nie ma. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. No bywam rowerzystą i jak bywam rowerzystą, to
A nie myślisz po prostu, że to chodzi o to, żeby być dobrym człowiekiem? Jak ktoś jest dobrym człowiekiem, to jest też dobrym człowiekiem za kółkiem, no.
nie wiem, nie, nie, nie bywam dobrym człowiekiem, bywam rowerzystą.
<laughs> Ale dobrym rowerzystą bywasz.
Nie, takim sobie szczerze mówiąc. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszam, jeszcze mamy dziesięć minut dzisiaj audycji, więc śmiało zapraszam, żeby dzwonić. Od razu przy okazji zaproszę na kwadrans samorządowy. Nie, jutro jest kwadrans samorządowy, dzisiaj jest środa. Widzicie, dwa dni wypadłem z obiegu i już mi się dni mylą. Jutro jest kwadrans samorządowy. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja mam taką nietypową sprawę.
Mhm.
Chciałbym najserdeczniejsze życzenia złożyć z okazji dwudziestej piątej rocznicy ślubu Stanisławowi i Izabeli. Wszystkiego najlepszego. Gorzko! Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. dwadzieścia pięć lat razem, bardzo ładnie. Przerabiałem. Miło było.
I też ktoś ci tam śpiewał gorzko, gorzko, albo ona temu winna?
Nie. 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 Jak to...
A my możemy z Anetą ci zaśpiewać.
Jak to zawsze mi ten stary dowcip takich przypominają, nie? Że jakbym ją tamtego zaraz po ślubie, to bym dzisiaj z więzienia wychodził. Ja ten dowcip to przy okazji każdej rocznicy słyszę. Dobrze. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
My lubimy czarny humor. Się nie obrażamy, wiesz.
Tak jest. Yy,
Jarka też lubi, Aneta pokazuje palcem na ciebie.
tak. Aneta jest miłą osobą, naprawdę. Pozytywnie nastawioną do mnie, chociaż ktoś, dobrze. Mimo, mimo że zasmarkany dzisiaj jestem. Yy, I co jeszcze ciekawego? Na razie mieliśmy ten temat sołtysa i to był główny temat. Było pytanie o skup kasztanów. Jeszcze nikt na razie nie odpowiedział na to pytanie, czy gdzieś kupują kasztany. Czy jeszcze w ogóle jest taki biznes dzisiaj, że się handluje kasztanami? Kasztany na co to się? Na klej jakiś się używało, nie? Czy na coś? Czy na kosmetyki?
Podobno na kosmetyki też, na jakieś tam preparaty.
Na kosmetyki. No, można się ma ten, wcierać kasztany w skórę sobie.
Mhm. Znalazłam informację z dwa tysiące siedemnastego roku, więc może nie być zbyt aktualna, bo mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, że w Dobrzycy w siedemnastym kupowali.
Dobrzyca, ach tu, rozumiem, wiem, koło Pleszewa, bardzo ładny pałac.
Mhm. Koło Pleszewa, te, te rejony.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszam Państwa jeszcze do dzwonienia we wszelkich tematach. Dzisiaj jakoś nie ma tematów drogowych w audycji wyjątkowo. Nikt jakoś nie... Może się poprawiło. Może wszystkie dziury są już naprawione i wszystkie lampy działają. Świat jest w ogóle idealny.
Jesień się zaczęła. Przegapiłem pierwszy dzień jesieni.
Chciałeś jakoś świętować wyjątkowo?
Ja lubię jesień. Muszę powiedzieć, że jestem takim typem właśnie jesieniarskim. Dzień dobry.
Halo, witam, dzień dobry. O, tam pani dzwoni z tej gminy Bojanowo, tam już dwa razy dzwoniła, ja tam w ogóle nie, nie jestem związany z tą gminą, tylko tak sobie słucham, mi się wydaje, że ją tam trochę cztery litery ściskają, że albo nie wiedziała o tym zebraniu, albo no po prostu jej nie wybrali na, na sołtysa i ją trochę tam ściska, że kogoś innego wybrali.
Dzień dobry. Mhm. Al, albo popieranego przez nią kandydata może nie wybrali. Tak to właśnie wygląda.
Albo też w ten sposób. A druga sprawa to też yy, również jestem właśnie motocyklistą, takim troszkę mniej praktykującym, ale, ale jeżdżę czasami yy, i moje takie spostrzeżenie to jest takie, że jest taki piękny kraj w środku Europy jak Szwajcaria. Byłem tam kilka razy i moje takie spostrzeżenie jest takie, że w Polsce na przykład urzędnicy nie myślą o, o obywatelach, tylko o tym, żeby jak najwięcej we własne kieszenie napchać. Tam jednak trochę widać, że trochę bardziej tej infrastruktury się robi, bardziej pod, pod ludzi, pod zwykłych takich obywateli. I bardzo często w miastach widziałem, że są powyznaczane typowo miejsca dla motocykli, gdzie one tam nie zawadzają, nie, nie wadzą nikomu, że ktoś autem chce stanąć, tylko miejsca są typowo dla motocykli i oczywiście jak wszystko w Szwajcarii e, są te miejsca płatne.
Mhm.
Także takie moje tutaj spostrzeżenie, że można by podrzucić taki pomysł, jeżeli by chcieli pomyśleć trochę, no bo z tym pomyślunkiem to czasami ciężko bywa, a nawet bardzo ciężko u naszych urzędników, no to że takie coś by można, takie strefy po prostu, nie, nie wiem, dziesięć piętnaście motocykli też, też wyznaczać przy miejscach parkingowych i problemu by nie było z parkowaniem, nie?
Aha. No, tylko teraz pytanie, czy kosztem miejsc dla samochodów, nie? Bo...
No pewnie tak, ale tak jak pan mówi, no chce pan stanąć samochodem i jeden motocykl na przykład zajmuje panu jedno miejsce dla auta, no to wtedy dwa miejsca dla samochodu wyznaczyć na, nie wiem, dziesięć motocykli stojących w poprzek i tam, tam właśnie tak w Szwajcarii widziałem, że tak to było rozwiązane i, i myślę moim zdaniem świetny pomysł, nie?
Mhm. Hmm. Okej, to poddajemy pod rozwagę naszym decydentom od infrastruktury w miastach yy, i w Lesznie też.
To, to ogółem, nie, nie tylko w Lesznie, ale ogółem, nie?
Chociaż tak, chociaż z jednej strony ma pan oczywiście takie rozwiązanie w Szwajcarii fantastyczne, z drugiej strony w, w Lesznie i w innych miastach ma pan rzucane wszędzie hulajnogi, które po prostu leżą.
Ogółem. No to też, to też prawda, to jest straszna tam plaga, ale to tam temat na osobną rozmowę, temat rzeka, można powiedzieć, nie?
I miasta nie, tak, i miasta niektóre rezygnują właśnie z hulajnóg, bo tylko dlatego, że użytkownicy nie potrafią sobie z nimi poradzić.
No. Dobra.
To jest irytujące.
To dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia.
Dziękujemy bardzo.
A sezon motocyklowy powoli chyba zbliża się do końca.
A na hulajnodze jeździsz?
Nie.
A jeździłeś?
Na takiej elektrycznej?
No.
Nigdy.
No właśnie, ja też nie. A umiesz?
Nie wiem, przekonam się, jak wsiądę.
<laughs> No właśnie, ja też nie wiem, czy umiem. Hmm.
Natomiast czy umie, czy nie umie, znaczy tu akurat chodzi mi o osoby, które może nie tyle nie umieją jeździć, co nie umieją parkować.
No tak. Dobra, kolejny telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Yy, mówi pan, że nie ma tu spraw drogowych. Już panu tutaj temat nadaję, <laughs> proszę pana.
Proszę uprzejmie.
Yy, chodzi tutaj konkretnie o drogę, yy, o krótki odcinek od ulicy Chrobrego do ulicy yy, Dąbrowskiego. To jest odcinek przy szkole ósemce Komeńskiego. Tam jest yy, bruk. Po prostu.
Aha.
To, to już nie można tak nazwać brukiem, tylko dziurawym brukiem. Po prostu tam są takie dziury, że jak ktoś ma niskie zawieszenie w samochodzie, no to ma na bank tam coś tam urwane albo coś takiego, bo tam już po prostu nie idzie jechać. Tam raczej terenu, do terenowych samochodów się nadaje ten odcinek. Yy, I teraz takie pytanie.
Mhm.
Robili, chyba przez pół roku robili tą drogę tu Niepodległości, yy, yy, ten bruk kładli. Raz robili, raz odpoczywali i tam to się ciągło to wszystko i nie do końca w końcu zrobili yy, ten bruk. Yy, ja mam takie pytanie, zwłaszcza do tych wszystkich, co są odpowiedzialni za te drogi. Czy tam musi być ten bruk? Według mnie ten bruk nie musi być, bo przepisy idzie wszystko pozmieniać. Tak jak ludzi się zmienia, tak i przepisy można pozmieniać. Że zrobić asfalt i będzie spokój raz na zawsze. A z tym brukiem to wiadomo jak jest. Robią bruk, a za chwilę jak deszcz popada, widać gdzie są dziury.
Hmm.
I chodzi właśnie mi o ten odcinek, o ten, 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 ten jest taki newralgiczny po prostu, a to jest centrum miasta, można powiedzieć, i tam, i tam duży, duży jest ruch po prostu, nie? No i, i, i coś by trzeba z tym zrobić, z tym odcinkiem.
Czyli Plac Komenskiego do naprawy, nawierzchnia.
Tak, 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 tak.
Zgłosimy. Okej. Ja nie, nie ma tego chyba w planach jakichś remontowych, czyli bardziej może jakaś doraźna naprawa. Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.
A co do bruków, no wiecie państwo, no tam pewnie zdecydowało takie względy konserwatorskie, że to jest taka tradycyjna nawierzchnia i, i dlatego nie wyasfaltowano tego odcinka. Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Witamy.
No chciał pan y, drogowe sprawę, nie?
Znaczy, no nie, żebym strasznie się napraszał, ale miło, że pan dzwonił.
Rawicz, ulica Sienkiewicza, przejście przez pasy, jakieś kamienie nieposprzątane są jeszcze.
A tu te kamienie już chyba były w piątek zgłaszane. O, panie burmistrzu, ulica Sienkiewicza.
No, właśnie.
Sienkiewicza, ka- kamienie.
No.
A duże te kamienie.
One nie są duże, tylko bardzo dużo ich.
Dużo ich jest.
Tak.
Ale to jest taki żwir grubszy, czy to jest gryz kamienny, czy to są takie gryz kamienny?
Gryz kamienny. O, tak można to powiedzieć, no.
O, gryz kamienny.
Bo jak przejeżdża samochód, jak pana uderzy ten kamyszek, to pan poczuje bardzo boleśnie.
No tak, no tak. To jest takie nawet troszkę niebezpieczne miejsce.
No.
Dobrze, ulica Sienkiewicza. Panie burmistrzu, pozdrawiamy serdecznie pana burmistrza Kubika i prosimy, co by tam człowieka z mietłą i sipą i taczką skierował. I, i czas audycji się nam kończy.
I, i czas audycji ci się powoli kończy. Mhm.
Będziemy w takim razie się żegnać. Jutro o dziewiątej piętnaście zapraszamy ponownie.